Witajcie kochani. Nasz poprzedni filmik okazał się strzałem w dziesiątkę. Wysłaliście nam dużo fajnych wiadomości, waszych prac. W związku z tym mamy dla Was kolejne plastyczne wyzwanie. Jak wiecie, zawsze na zajęciach lubię wykorzystywać rzeczy, które normalnie wylądowałyby pewnie na śmietniku. E, tako, taką rzeczą dzisiaj e, będzie pudełeczko po chusteczkach, tak zwany chustecznik. Z pewnością każdy z Was ma to w domu. I stwierdzam, że dzisiaj dostanie drugie życie. Zamienimy go, uwaga, uwaga, w magicznego jednorożca. Nasz jednorożec jest ozdobiony bibułą, kolorowym papierem. Oczywiście się błyszczy i może być doskonałą ozdobą do każdego pokoju. Możecie wykorzystać różnokolorowe bibuły. Ja wykorzystałam akurat białe i różowe pożyczone od mojej córki. Natomiast kolorystycznie możecie dobrać do swoich upodobań. Co potrzebujemy, żeby zrobić takiego jednorożca? Oczywiście pudełeczko, o którym już wspomniałam, z chusteczkami, bądź też puste, będzie wtedy pełniło funkcję pudełka na skarby. Nożyczki, kolorowa bibułka, klej, zszywacz bardzo się przydaje i oczywiście kolorowe papiery. Ja przygotowałam sobie na róg taki brokatowy. Jeśli nie macie brokatowego, możecie owinąć zwykłą kartkę folią aluminiową, też się będzie błyszczeć. Jak to jednorożec, musi być coś błyszczącego. No to zaczynamy. Zaczniemy sobie od oklejenia pudełka bibułką. W tym celu bibułkę obetniemy sobie w takich odcinkach około pięciu centymetrów. Wykorzystamy sobie różową, wykorzystamy sobie białą. I teraz lekko ją rozwijamy i nacinamy tak jak trawę, czyli do dwóch trzecich szerokości, zostawiając nieprzecięte elementy. Proszę bardzo, różowa gotowa, teraz biała. Mhm. Dobrze. Zaczynamy od oklejenia pudełka na górze. Smarujemy sobie klejem dosyć grubą warstwą powierzchnię pudełka i przyklejamy.
Jedna warstwa. Smarujemy drugi raz i druga warstwa. Pamiętajmy, że przyklejamy tylko tą część, która nie jest pocięta, ponieważ te ząbki będziemy odchylać, będą nam potrzebne. No, tu coś się nam nie poucinało. Z drugiej strony to samo. Nasze chusteczki będą skamuflowane, nikt nie zauważy. I różowe. Teraz musimy okleić boczne części, również smarując i nakładając warstwami. Jest krótszy bok. Pierwsza warstwa przyklejona. Następną warstwą będzie warstwa biała. Znowu smarujemy i przyklejamy. Nasze pudełko zostało już oklejone. Przystępujemy teraz do jego ozdabiania oczkami i rogiem. Róg wycinam sobie z mojej brokatowej tekturki, wycinając trójkąt.
Ten trójkącik zaginam sobie i mocuję najlepiej za pomocą albo kleju, albo zszywacza. Gdzieś nam trzymało. Oczka wycinamy sobie z czarnego papieru. Zginamy sobie na pół, żeby za jednym zamachem wyciąć dwoje oczek. Możecie sobie kontur narysować ołówkiem. Te oczka sobie teraz przykleimy. Do ozdoby zrobimy kwiatuszka, wykorzystując dwie karteczki kwadratowe, nakładając je jedna na drugą i składając je. Raz i dwa. Trzymając za róg, w którym się one stykają, wycinamy sobie płatek. Teraz rozkładamy. Powstały nam dwa takie. Możemy je złączyć. I na górę możemy zrobić kuleczka z bibuły. Zwijając, przyklejamy sobie na środeczek. Możemy te płatki delikatnie podginać. I takiego kwiatka przymocujemy sobie do naszego pudełka.
Nasze pudełka mogą być doskonałą ozdobą pokoju, no jak i miłą niespodzianką dla brata lub siostry. Życzę Wam powodzenia. Koniecznie pochwalcie się Waszymi pracami w komentarzach. Do zobaczenia!